To, co pani mówi, to jednak zakłada, że lekarz powinien cały czas się kształcić i edukować, jeśli chodzi właśnie o wiedzę psychologiczną, bo jest tak wiele tych reakcji, wiele typów reakcji na chorobę, że jednak ta wrażliwość i wiedza jest tutaj niezbędna absolutnie, żeby w odpowiedni sposób się zachować i, no i żeby, żeby zmotywować pacjenta do leczenia. No właśnie, czy my mamy jakieś takie twarde dane, które pokazują, że partnerska relacja, czyli to takie pełne zrozumienie między lekarzem a pacjentem, przekłada się bezpośrednio na wynik leczenia?
No, tak, zdecydowanie, bo to partnerstwo w, w procesie leczenia, czyli tak naprawdę partnerstwo, które, bo też musimy pamiętać o tym, że leczenie to zawsze składa się z różnych etapów i na tych poszczególnych etapach towarzyszą bardzo różne emocje. To, co zawsze zaczyna się od tego szoku, niedowierzania, często takiego targowania się, a może nie to, a może spróbuję jakiejś alternatywy, albo jakby tych wątpliwości jest bardzo dużo.
Mhm. Z losem. Mhm.
E, jakby to przechodzi różnymi etapami. Raz jest lepiej, raz jest gorzej, też w zależności od tego etapu chociażby leczenia, czy, czy też zaawansowania choroby.
Mhm.
To wymaga mm, bardzo dużej elastyczności, indywidualnego podejścia i jakby zwrócenia też uwagi na to, że ta współpraca, jakby w ogóle kwestie te emocjonalne, one są bardzo takie niuansowe, to, to, to jakby to trzeba jakby pozwolić sobie na to, żeby na to zwrócić, zwrócić uwagę.
Trzeba.
Ale jeśli jest, ta partner, jest to partnerskie, partnerskie, partnerska relacja, ona zawsze za tym stoi wielka takie poczucie wpływu i w pewnego rodzaju kontroli.
Mhm.
A jeśli na starcie choroba nas odziera z tej kontroli, czyli jesteśmy trochę nadzy w tej, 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 tej nowej sytuacji, co też oznacza przerażenie, to każde drobne zadanie, każda próba um, właśnie, okej, mam wpływ.
Mhm. Mhm.
Czasem to mogą być drobnostki na zasadzie zmiana diety, um, większa uważność na siebie, zapisywanie swojego stanu zdrowia, drobiazgi, które powodują, że, mm, że rzeczywiście ten pacjent ma poczucie skuteczności, bo jeśli ma zadania do wykonania i zapisane są na przykład one na kartce, bo właśnie lekarz mi tak zalecił, oprócz całej listy leków i innych procedur medycznych, które są do wykonania, to czyli ja też w tym uczestniczę, czyli mam realny wpływ na swoją motywację.
Mhm. Jest. Mhm.
Są liczne badania, które też pokazują, jak stan emocjonalny, jak on wpływa również chociażby, jak on niweluje skutki uboczne leczenia.
Skutki. Mhm.
I za tym stoi nie jakieś czary mary, za tym nie stoi też jakieś dodatkowe leczenie, tylko takie poczucie wpływu i poczucie bezpieczeństwa. W związku z tym, jeśli spojrzymy na pacjenta, tak jak mówię, z wielu płaszczyzn, z płaszczyzn, damy też temu pacjentowi narzędzia, informacje, wiedzę, jak może się wesprzeć w całym tym procesie terapeutycznym, to mamy połowę sukcesu. I jednocześnie Pracuję na onkologii dobrych kilkanaście lat i widziałam przeróżnych pacjentów.
Mhm.
Widziałam pacjentów, którzy na starcie mieli bardzo dobre wyniki, z bardzo dobrą prognozą leczenia, ale ich stan emocjonalny, plus do tego gdzieś tam zagubienie się w tej relacji również medycznej, no niestety komplikował ten proces, ale także odwrotnie, tak?
Mhm. Niestety.
Kiedy te, te wyniki wcale nie były tak dobre, ale ta postawa pacjenta, ta chęć, ta motywacja, ta współpraca i to poczucie zaopiekowania, bo tutaj należy również podkreślić, że w kontekście tej komunikacji są słowa, które budują i są słowa, które rujnują.
Mhm. Mhm. Mhm.
W obliczu chociażby chorób nowotworowych mamy różne magiczne e, słowa, typu na przykład leczenie paliatywne, em, albo w ogóle kwestia, nie wiem, przerzutów e, i innych różnych sformułowań, które dotyczą i również wiążą się z wyobrażeniem choroby i jej, i jej leczenia.
Mhm. Mhm.
To znowu musimy tak naprawdę pomyśleć i wspólnie zastanowić się nad nowym językiem, który musimy używać w trakcie leczenia um, i jakby skupić się na rzeczowym wyjaśnieniu pacjentowi kolejnych kroków.
Językiem, to prawda. Mhm.
Miałam wczoraj, e, wiem, za dużo mówię, ale miałam wczoraj rozmowę z pacjentką, która jest, ma zaawansowanego raka piersi. Od lat zmaga się z tym zaawansowanym rakiem piersi.
Mhm.
Um, I ona zdaje sobie z tego sprawę, że ten przypadek jest bardzo trudny, ale jednak też no, współczesna medycyna mm, pozwala jej już piąty rok leczyć się jakby na tyle skutecznie, że choroba jest pod kontrolą.
Trudno. Mhm.
I ona zawsze mówi, że dla niej kontakt z lekarzem bywa czasami bardzo traumatyczny, bo to jest ciągłe przypominanie, jak bardzo jest źle, jak bardzo jest trudnym przypadkiem, albo jak dobrze nie będzie.
Źle.
I teraz zastanówmy się, że w kontekście komunikacji, jak ważny jest ten sens komunikatu. I to jest coś często, często, który brakuje w tej relacji.
Mhm.
To znaczy zastanówmy się nad sensem komunikatu. Co, na co on ma się przełożyć, na co on ma wpłynąć.
Jaki efekt? Mhm.
Tak? Bo jeśli mamy pacjenta, który jest zmotywowany, jest w trakcie leczenia, jakby stosuje się do zaleceń medycznych, to przypominanie mu ciągle, jak jest w dramatycznej sytuacji, na co ma się przełożyć?
Jest absurdalne.
Tak? Więc jakby to jest właśnie kwestia, to oczywiście ja też rozumiem medyków, oni chcą się zabezpieczyć, bo też zbyt duże nadzieje pacjenta wiążą się z rozczarowaniem, który też dany medyk musi po prostu udźwignąć.
Mhm. Mhm. Bądź.
To jest inny szeroki temat, że oprócz tych szkoleń z zakresu komunikacji uważam, że lekarze powinni mieć też obowiązkowe superwizje, bo to jest ciągłe, ciągła praca z różnymi tragediami ludzkimi i często rozwija się taki syndrom S T S, czyli taki zespół wtórnego stresu pourazowego od samego patrzenia na nieszczęścia ludzi, więc to również na to trzeba wziąć pod uwagę to.
Mhm. Mhm. To prawda. Mhm. Ale ciekawe jest, czy można przyjąć, że zasady, które określają tę partnerską relację pacjent-lekarz, że one sprawdzają się w przypadku postępowania w każdej chorobie przewlekłej, czy też są wyjątki?
Znaczy właściwie tak, w każdej relacji, w każdej chorobie, każdej jednostce chorobowej, zresztą w ogóle umówmy się, partnerstwo to jest coś, do czego wszyscy zmierzamy w każdej sferze naszego życia.
Chorobie. To prawda.
Jak przychodzą, tak, jak przychodzą, nie wiem, e, osoby na terapię par, to również zmierzają do partnerstwa, tak?
Daje nam komfort. Mhm.
I to jest coś, co oczywiście wiąże się jakby nierozłącznie z dobrą komunikacją i w ogóle umiejętnością nazywania swoich potrzeb i także umiejętności przyjmowania em, pomocy, wsparcia, co też bywa nie lada wyzwaniem.
Mhm. To prawda.
E, ale i tu znowu wracamy, to rzeczywiście partnerstwo się sprawdza w każdej jednostce chorobowej i niezależnie czy to jest kobieta, czy to mężczyzna. Niemniej jednak znowu musimy się cofnąć do tych postaw, bo jeśli mamy postawę dziecka w obliczu choroby, postawę w taką na zasadzie zamykam się, jestem, jestem malutka, boję się, poprowadź mnie, to tu partnerstwo nie zaskutkuje, bo ta osoba nie ma w sobie takich narzędzi, aby, aby ta partnerska relacja po prostu e, mogła funkcjonować.
Mhm. Jest. Mhm.
Więc e, tak, to jest rzeczywiście najlepszy sposób e, budowania relacji, ale z jednoczesnym uwzględnieniem poszczególnych takich wyjątków postaw wobec pacjentów, wobec choroby.
Mhm. Mhm.